Artur Mazur, Klatka po klatce, a ze mną Mateusz Gamer Gamrot na gali Heraklesów. Dwie statuetki w dłoni, zawodnik roku publiczności i współautor walki roku z Armanem Tsarukianem. Przede wszystkim zaczynam od gratulacji.
E, witam serdecznie wszystkich, dziękuję bardzo za gratulacje. I tak jak z każdym wywiadów tutaj pokażę statuetki, bardzo podziękuję i odłożę je na ziemię, bo są bardzo, bardzo ciężkie.
Nie zdajecie sobie sprawy, nie zdajecie sobie sprawy, że te statuetki są naprawdę ciężkie.
<laughs> Naprawdę, tak.
E, to jest niesamowite wrażenie, jak się bierze je do ręki.
Solidna robota, właśnie czuć tą ciężką pracę, wyrzeczenia, determinację, co się, co się wyrobiło przez zeszły rok, dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję i odkładam.
No to jedziemy teraz z wywiadem. Tak jest.
Tak jest.
Pierwsza statuetka, moim zdaniem, absolutnie zasłużona. Jedna z lepszych walk w ogóle w, w światowym M M A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Y, pojedynek z Armanem Tsarukianem. Jakbyś miał stworzyć, Gamer, taki ranking najtrudniejszych walk, na której umieściłbyś pojedynek z Armanem?
Mm, każda walka w U F C jest bardzo ciężka. <laughs> E, na którym bym umieścił, wiesz, to była walka wygrana, to była walka toczona tak jakby na moich zasadach, bo, bo było dużo zapasów, dużo kotłowani, kotłowania się, więc ja z niej bardzo zadowolony jestem. Do w skali najtrudniejszej, nie wiem, może trzecia, może czwarta, no bo walka z Jalianem Turnerem była cięższa. Z tego względu, że w moim baku od przygotowania motorycznego była dziura i bardzo szybko uciekało tam wszystko, co, co mogłem mieć. Więc to była ciężka. No walka z Dariuszem była ciężka, przegrana.
No to dobra, na którym miejscu Dariusz, na którym y, Turner?
No Dariusz na pierwszym, no bo przegrałem. Turner na drugim, no bo ciężka walka tak jakby bez okresu przygotowawczego. No i później może być Carukian. No i później już w sumie te przyjemne walki pozostawały kończone przed czasem, więc, więc myślę tak, te pierwsze trzy, czyli Dariusz, Turner i, i Carukian.
Y, szaleńcze, że tak powiem. Czy gdyby ci przyszło jeszcze raz wziąć taki pojedynek, to wziąłbyś, czy musiał być tutaj jakiś game changer na szali, żebyś się zdecydował?
Ale jakbym znał wynik, czy nie znał wyniku?
Nie, jakbyś nie znał wyniku.
Nie, no pewnie bym zrobił to, niczego nie żałuję w życiu, wiesz, jestem wojownikiem. W Stanach, jak powiedziałem, że wyzwanie to moje drugie imię, to wszystkim się to spodobało bardzo, no ale taka jest prawda generalnie. Ciężko trenuję całe życie, cały czas jestem w treningu i przed tą walką też mi się wydawało, że jestem bardzo dobrze przygotowany. Gdzieś tam losy walki pokazały, że brakowało trochę tej wytrzymałości i prądu, ale ta walka też pokazała, że w sporcie przede wszystkim najważniejsza jest głowa i mental i podejście do tego. Przed tą walką, czyli po walce z Dariuszem, bardzo pragnąłem zwycięstwa, bardzo potrzebowałem zwycięstwa do swojego życia, do normalnego funkcjonowania, więc to mi przyświecało, żeby wziąć tą walkę, żeby jechać, żeby wygrać. Pomimo tych wszystkich przeciwności losu, co się wydarzyły, ja i tak wierzyłem w siebie i tak jak gdzieś powiedziałem wcześniej, że definicją słowa odwaga jest wiara we własne umiejętności, no i tak jest.
Jaki był dla ciebie ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Bo po walce z Turnerem powiedziałeś coś takiego, ja nie zasłużyłem na wakacje, teraz zasłużyłem, ale okazuje się, że w oczach kibiców, Mateusz, ty zasłużyłeś na statuetkę Zawodnika roku. Jesteś zaskoczony czy nie? Bo gadaliśmy tu prywatnie, że jak wyczytywali, to już marynarkę zapinałeś.
E, to jest druga część pytania, wrócę do niej. E, tak, jestem zaskoczony generalnie, bo tak gdzieś na temat walki roku gdzieś tam się przeplatały te informacje na internecie, więc gdzieś się spodziewałem na, te, na tego. Natomiast zawodnika roku publiczności nie, za co jestem serdecznie wdzięczny i dziękuję wszystkim, że zagłosowali na mnie. No, zeszły rok był w kratkę, mocna walka z Armanem, przegrana z Dariuszem, więc, więc taki w kratkę, no ale też pamiętajmy, że to jest już najwyższa Liga Mistrzów i boje są toczone właśnie nie na gali w Wągrowcu, tylko, tylko w Las Vegas na największej lidze światowej, więc może ten czynnik gdzieś de- decydował o tym, że dostałem to. E, cieszę się, że moja właśnie ciężka praca, determinacja, te, te wszystkie wyrzeczenia wieloletnie, które, które podejmuję, są doceniane przez fanów i kibiców. E, tak jak powiedział Maciej Kawulski, kiedyś było zupełnie inaczej odbierane to M M A, nas jako środowisko nie wpuszczano, czyli tam gdzieś wypierano, tak teraz dumnie możemy reprezentować i coraz szersza rzesza fanów nas odbiera cieplej i milej, więc, więc cieszę się i tak jeszcze raz powiedziałem, dziękuję, że zostałem wyróżniony. Moja czwarta statuetka w przeciągu dwóch lat w sumie, szybkie tempo, obym, obym je utrzymał w przyszłym roku też. A i wracając do tej marynarki, zrobiłem błąd taktyczny, bo założyłem niebieską koszulę i przed wyjściem już miałem takie wielkie zakola z potu, więc musiałem to zamaskować i zapiąć marynarkę, bo zapomniałem, że na publiczne wystąpienia bierze się albo czarną, albo białą, nie? Artur? <laughs>
<laughs> Wszystko się zgadza. E, moim zdaniem statuetki absolutnie zasłużone, ale przyznaj jedno, jeśli chodzi o zawodnika roku, bardzo ciekawa y, sytuacja w tym roku, y, w tych głosowaniach w Heraklesach, bo się okazuje, że tak, że w jednej redakcji Tomek Romanowski, w innej Marcin Bandel, zawodnikiem roku Jan Błachowicz, zawodnikiem roku publiczności Mateusz Gamrot i z jednej strony dyskusja ciekawa, wszyscy szczęśliwi.
To bardziej pokazuje, jak mamy wysoki poziom rywalizacji w Polsce, jaki mamy wysoki poziom umiejętności walczenia przede wszystkim, bo, bo każdy, zobacz, każdy zawodnik walczy, wygrywa i każdy by zasługiwał na taką statuetkę, więc mnie to cieszy właśnie, że jako Polska jesteśmy bardzo mocnym państwem na świecie, liczymy się na tym świecie i, i, i pokazujemy, że możemy zdobywać te, naj, te, te najwyższe laury. Ja jestem niesamowicie dumny, jak właśnie lecę do Las Vegas, gdzieś tam moja grafika, moje zdjęcie jest wyświetlane, a obok jest flaga Polski, e, bo wiadomo, na świecie dominują albo Amerykanie, albo gdzieś Brazylia, albo, albo inne, inne części gdzieś świata, a Polska gdzieś rzadko się przewija, więc tym bardziej jak widzę tą flagę, to, to jest mi ciepło na sercu. E, no, będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby utrzymać tą pasę. Tak jak powiedziałem, jedna walka w tym roku już za mną, kolejną celuję na, na drugą połowę roku. Z tą pierwszą walką z Turnerem mój cel był wygrać tylko tę walkę i, i, i wynik wysłać świat. Tak z kolejną walką chcę się mocno przygotować i świecić w oktagonie.
Czy rozpoczęły się już rozmowy na temat tego pojedynku, o którym powiedziałeś, na temat powrotu do oktagonu? No bo trochę już się w tej twojej dywizji wyjaśniło, chociażby, no można powiedzieć przed chwilą Fiziev, Gaethje, bardzo ważna Walka w tej rozgrywce. To jak? Co się dzieje za kulisami? Opowiadaj.
Znaczy, no cisza, jak ma być szczery, znaczy cisza, no w sensie po walce była rozmowa z menadżerem, było pytanie, kiedy chciałbym powrócić do oktagonu. Powiedziałem wrzesień, październik, listopad, grudzień, czyli końcówka roku. E, na to będę gotowy, na to liczę, nie ma jeszcze jakichś tam wstępnych rozmów. Nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć, bo nagle może przyjść oferta z U F C i, i, i tego nie przeskoczymy, a ja pewnie nie odmówię.
<laughs> Zawsze jesteś ready to go?
<laughs> Zawsze ready to go. Eee, no, ale, ale co właśnie był Gaethje Fiziev, spodziewałem się, że Fiziev wygra. Niespodzianka, wygrał Gaethje, co pokazał, że dalej się liczy w rozgrywce. Z moją ostatnią walką zrobiłem krok wstecz, w sensie takim, że wziąłem gościa z numerem dziesięć, czyli z, z, za mną. Ja jestem aktualnym numerem siedem. E, utrzymałem tą pozycję, więc w kolejnej walce celuję w, w kogoś przede mną, czyli zostaje już ścisły top, bo top pięć, top sześć. Czy będzie to Fiziev? Może być Fiziev. A ja czekam jeszcze na kolejny pojedynek, czyli Dariusz Oliveira. Trzymam kciuki za Dariusza. No i moim wymarzonym rywalem byłby Charles Oliveira, bo mam nadzieję, że to będzie gość, który nie będzie jak poparzony zrywał się z parteru, tylko będzie się...
Oj, ale tam by były kulanki.
Tam by się kręcił właśnie w parterze i, i, i może teraz kibice by mi nie zarzucali, że nie jestem w stanie kogoś utrzymać w parterze, tylko zobaczyliby ten kunszt kręcenia się po prostu, bo ja bardzo ciężko pracuję w tym jiu-jitsu, bardzo pewny siebie się czuję w tym, w parterze, więc liczę, czekam na ten właśnie moment, kiedy będę mógł pokazać w pełni swoje umiejętności, bo jest kilka tych asów, że tak powiem, w rękawie przygotowanych na ten parter, ale no i nigdy jeszcze się nie mogłem otworzyć. <laughs>
A jak ty, a jak ty reagujesz na takie hasełka? Bo wiesz, po twoich walkach często są takie opinie typu, a tutaj fizyka nie dojeżdża, nie, z taką stójką to, to nie zajdzie za daleko. A ty jesteś chyba w najlepiej obsadzonej kategorii wagowej w topie.
No, no i, i zobacz, i kręcę się obok piątki, wiesz, takie głosy się pojawiały w K S W, później podpisaniem, później z zaczęciem walki, później piętnaście, później dziesięć, no jesteśmy przy piątce, wszystko się to powtarza. Zdobędę pas, dalej się będzie powtarzało, a ja będę tym, tym samym Mateuszem Gamrotem z tymi brakami, wiesz co chodzi, który nie ma siły, który nie potrzyma, nie potrafi utrzymać albo ze słabą stójką, ale kompletnie się tym nie przejmuję, wiesz, wiem, e, znam swoją wartość siebie, znam swoje mocne strony, znam swoje słabe strony, pracuję nad tym wszystkim, e, skrupulatnie dążę do celu, w przyszłym tygodniu wylatuję do American Top Team ponownie, lecę pomóc Moicano właśnie w przygotowaniach, plus sam potrenuję przez najbliższe trzy tygodnie, więc e, ten rozwój, ta nauka jest nieustanna.
Ostatnie pytanie, bo po walce z Benilem Dariuszem zapowiedziałeś nowego Mateusza Gamrota w oktagonie U F C. Jak to powiedziałeś, tego suchego mięśnia musi troszeczkę przybyć. Nie było czasu, myślę, do walki z Turnerem, żeby to zrobić. Czy to jest cel na najbliższe tygodnie, na najbliższe miesiące?
Oj, powiem ci, w walce z Turnerem pierwszy raz na walce ważyłem osiemdziesiąt kilo. Nigdy tyle nie ważyłem. Sam jak się zważyłem przed wejściem na galę, to mówię, uuu, mówię, ale niespodzianka. <laughs> Więc to było miłe zaskoczenie dla mnie, bo w końcu dobiłem tak jakby do tej masy, bo ja generalnie Inaczej, wcześniej jak walczyłem, moja waga naturalna w wadze była siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem max. Teraz ważyłem osiemdziesiąt kilo ponad, więc to jest waga, w jaką celowałem i nie chciałbym już więcej ważyć, więc to, co powiedziałeś, czy, czy udało mi się to uzyskać? Udało mi się to uzyskać, bo byłem większy. E, po walce z Dariuszem powiedziałem, że będzie inny Mateusz Gamrot, chcę więcej stawiać na tą stójkę w walkach, no ale teraz mi się gość trafił, człowieku metr dziewięćdziesiąt trzy, no nie mogłem z nim się wymieniać z ciosów. Parę razy jak dostałem serię, to mówię, zawijam stąd, bo się źle skończy, więc, więc też trzeba liczyć siły na zamiary, wiesz co chodzi, ale wydaje mi się, że w kolejnej walce, jak trafię gościa ze swoimi warunkami fizycznymi, ze swoim zasięgiem, e, to na pewno będzie dużo więcej tej stójki, na pewno będzie dużo więcej prób, wymian, akcji w tym, w tym wszystkim, wiesz.
A my z wypiekami na twarzy będziemy obserwować, jak ty się wspinasz na ten Mount Everest, jak to powiedziałeś. Matthew Gamrot from Poland był moim i waszym gościem. Dzięki, Mateusz.
Thank you so much, appreciate. <laughs>